Witam moi drodzy, dziś znowu gramy w nasze ulubione maszyny hazardowe. Mam dzisiaj Snoop Dogg Dollars, trzydzieści pięć tysięcy na koncie. Ostatnim razem wygrałem sporo kasy i zachciałem dzisiaj pograć na jakiejś nowej dla mnie maszynie w takim trybie, że po prostu będę kupował bonusy. Dobra, zaczynamy. Jeden wild. No dobra, od razu najdroższy. Z maksymalną stawką.
Flying first class. Ain't no way.
Zobaczymy. dziesięć darmowych obrotów. No i oczywiście musiałbym powiedzieć, co należy zrobić po to, żeby uzyskać półtora tysiąca ode mnie. Czasami podczas nagrywania kolejnego odcinka będę dał tajemniczy wyraz i przez dziesięć kolejnych odcinków będę wymieniał odrębne słowa z tego wyrazu. Należy bacznie obejrzeć cały odcinek, dlatego że mogę mieć kilka słów oraz żadnego. Dalej będzie opublikowany odcinek, w którym poproszę pisać w komentarzach cały tajemniczy wyraz i będę dał na to parę dni. I później za pomocą Pick Winner zostanie ogłoszony zwycięzca. W przypadku, kiedy udzielam poprawną odpowiedź, nie będzie widać na dole, poproszę się nie martwić. To znaczy, że po prostu ukryłem, żeby nie zostało spisane przez kolejną osobę. Należy bacznie monitorować i nie przepuszczać żadnego odcinku oczywiście. Wypłata będzie zrealizowana w U S D T T R C dwadzieścia jak zawsze. I w przyszłości w przypadku znacznego wzrostu aktywności będzie możliwe zwiększenie ilości zwycięzców.
Cha-ching. We cashing in.
Życzę powodzenia i niech wygra najbardziej baczny z widzów. Tymczasem idzie bonus.
Super win, super high.
Mamy znaczną kasę. trzynaście tysięcy w sumie.
Time to get that money. Big win.
cztery tysiące jeszcze.
We on top of the world.
trzynaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt dziewięć. I tyle. O mój Boże. Dawaj jeszcze raz.
Time to get our cash up.
Być może tym razem będzie lepiej. dziesięć, build dziesięć.
Go, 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 get that dough. Step right up.
Ile?
Big win.
dwa tysiące sześćset. No dobra.
The destroyer's high as fuck. Step right up.
Następna niezła wygrana.
Big win.
dwa tysiące.
Keep the wins flowing.
trzy tysiące. Też nieźle.
Big win.
Quick, grab the money and let's go.
dziesięć tysięcy. Niedużo. Niedużo. Dobra, następny.
Flying first class. Ain't no way.
Czy może jakieś przyniesie jeszcze więcej? dziesięć free spinów. dziesięć, dziesięć, dziesięć. Dobra. Snoop Dogg zabrał wszystko. <laughs>
Streets cheering loud.
Koniec.
We making our way.
tysiąc osiemset ze stawką sto dziesięć. O mój Boże. Nie możemy kupić. Ze stawką pięć tysięcy. Ze stawką pięćdziesiąt, przepraszam.
Time to get our cash up.
Za pięć tysięcy. dziesięć, dziesięć, dziesięć.
Damn, that feels good.
Nie idzie. Wszystko tylko na wiatr leci.
Quick, grab the money and let's go.
Słabo. Słabo.
Time for some Snoop spins.
Dobra, dawaj.
Weed 'em out.
Ten Snoop Spin od razu wydał dwanaście tysięcy. O mój Boże.
Hop in the money, lowrider.
Co to jest?
Epic. That's an epic win.
Epic win od razu. Dobra, dawaj. Ten Snoop Spin. Być może on jest lepiej. Nie wiem. Nie. Nie. Być może nie. Pięć. Prawie pięć.
Light it up.
O mój Boże.
Go, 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 get that dough.
O mój Boże.
Cha-ching. We cashing in. Epic. That's an epic win.
sześćdziesiąt jeden. sześćdziesiąt cztery tysiące na koncie. Przez ten Snoop Spin. Jak to jest możliwe? Nie wiem. Nie wiem, co zrobić. Spróbujemy zaryzykować i wygrać jeszcze więcej. Dobra, dawaj. Próbuję.
Flying first class.
czterdzieści cztery. dziesięć free spin. Dobra.
Go, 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 get that dough. Step right up. Big win. Look at all that money.
Dziesiątka. Dobra.
Epic. That's an epic win.
dwanaście tysięcy.
Look at all that money.
Epic. That's an epic win.
osiemnaście, dobra. Jeszcze lepiej będzie?
Damn, that feels good. Cha-ching. We cashing in.
czterdzieści jeden pięćset, prawie odegrałem się.
Super win, super high.
siedem tysięcy dwieście. czternaście tysięcy jeszcze, dobra.
Hop in the money, low rider.
Trochę na plusie już. Dobra, dobra. <laughs> Zaryzykowałem, wszystko poszło.
Epic. That's an epic win.
Jeszcze prawie osiem.
Light it up. Cha-ching. We cashing in.
Dobra, dobra, dobra.
Super win, super high.
Jeszcze osiem.
We on top of the world.
sześćdziesiąt cztery. Dobra. Dobra. osiemdziesiąt cztery tysiące na koncie. O Boże. Fajniejsza gra dzisiaj. Tu po prostu nie ma sensu już ryzykować. Mamy ogromną kasę. Być może pograłem by z jakąś małą stawką przez te snoop spiny.
Hop in on the Snoop Spins.
Na przykład ze stawką pięć, kilka snoop spinów. Czyli nie. Lub po prostu pogramy. Trochę czasu. Ze stawką pięćdziesiąt na przykład. Dobra. Po prostu pogramy. Bo już to po prostu nie ma sensu ryzykować dalej. Wygrałem wszystko. Na początku wszystko leciało na wiatr, ale potem Snoop Spiny uratowali grę. Linki są opisane w pierwszym komentarzu. Jeżeli chcecie, też możecie spróbować. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Ale już po prostu <laughs> jestem spokojny. Wszystko jest w porządku już. Mój Boże. Dobra, chociaż jeden bonus przyniósł kasę.
Go, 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 get that dough.
Dobra, dobra, ja już myślałem, że ten Snoop Dogg <laughs> nie jest dobry. Ale dobra. Odegrałem się, ja wygrałem jeszcze więcej. Dobra. Czasami ryzyko ma sens. Nie ma. Lód wyskoczył i nic. Dobra, dobra. Fajnie leci.
Tyle kasy dziś. U mnie po prostu nie ma słów. Tyle kasy. osiemdziesiąt tysięcy. Dobra. Jestem już spokojny jak ten sam Snoop Dogg. Jestem już zadowolony. Fajnie. dwanaście trzydzieści. I koniec. Ale to nie denerwuje absolutnie. dwieście dwadzieścia dwa mieliśmy. No dobra. Dobra. Trochę kasy puściłem na wiatr. Ale to nie jest wielki problem. dwieście trzydzieści cztery.
Damn, that feels good.
sto czterdzieści osiem, dobra.
No oczywiście musiałbym powiedzieć nowe słowo. Słowo konkursowe oczywiście. To będzie słowo hobby. osiemdziesiąt tysięcy. Mój Boże. Tyle kasy. Ale oczywiście jeszcze zadowolony. <laughs> Jak już, już mówiłem. Bo jeszcze jestem troszeczkę w szoku z tych pierwszych bonusów. Ale potem wszystko się wróciło. Dobra. Chyba skończymy. Bo już puściłem chyba pięć tysięcy na wiatr. Nie chciałbym przegrywać jeszcze więcej. Dlatego skończymy. Moim zdaniem to będzie nieźle. Dobra, naprawdę skończymy na dzisiaj. To była niesamowita gra na fajnej maszynie Snoop Dogg Dollars. Zaryzykowałem. Podwoiłem swoją kasę. Nie podwoiłem, jeszcze więcej. Kontynuowałem swoją serię i wygrałem jeszcze więcej. W ryzykownej grze. Dobra, moi drodzy. osiemdziesiąt tysięcy na koncie. To była niesamowita gra. Linki są opisane w pierwszym komentarzu. Też możecie spróbować, jeżeli chcecie. Subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o konkursie. No i wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Powodzenia i pa pa.